Jaka miła pobudka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiesz co? Nieźle mnie wczoraj zaskoczyłaś, wiesz?
Ja ciebie? No, to ja przecież umawiałam się z twoim ojcem.
No i co, byłaś rozczarowana?
Bardzo.
Zazdrosny chłopak.
Co? Nie ma nikogo takiego.
Nie mów mi, że taka dziewczyna jak ty jest singielkiem, bo w to nie uwierzę.
Nie jestem żadną singielką, okej? Nienawidzę tego słowa. Jestem sama, bo jestem ambitna i chcę się skupić na swojej karierze i nie pozwolę, żeby ktoś mnie rozpraszył.
Bardzo mi się to podoba, pod warunkiem, że pozwolisz się czasami troszeczkę jednak porozpraszać.
I co, tak będziemy mieszać biznes z przyjemnościami?
A już nie pomieszaliśmy? Wytrwały ten Konrad. To on stał pod drzwiami?
To jest po prostu mój młodszy brat. Julia Komańska. Nie mogę odebrać, proszę zostawić wiadomość.
O, w końcu was. A, Julka, naprawdę, to jest mega słabe, że nie wpuściłaś mnie do mieszkania. Stałem pod drzwiami, dobijałem się jak głupi. Także myślę o tobie cały czas i wiem, że to mnie może trochę też. Także odzwoń do mnie, kocie. Au!
Kocie?
Iguś, nowe włosy, super wyglądasz.
To jest to spotkanie z ojcem, na które się śpieszyłeś od rana? To ojciec jest tym twoim kotkiem?
Au, ale nie bij mnie!
Klucze.
Nie, no Iguś, no proszę cię, porozmawiajmy.
Klucze. Niech cię ten twój kotek przenocuje.
A ty sobie może też tak nie pozwalaj, bo cały czas pracujesz dla mojego ojca.